Dzień dobry, Andrzej Pasiekaule. Dzisiaj mamy 24 października. Zrobiło się dosyć ciepło. Pszczoły sobie oblatują, coś tam sobie przynoszą. Dosyć ładnie to wygląda. O. Tą jedynkę chciałem zbić jeszcze na jeden korpus, ale mi się po prostu nie udało. Tą trójkę zbiłem na korpus, ale jest do fulla. Dosyć fajnie to wygląda. Widzę, to jest... Pszczoły się jeszcze oblatują. Chyba resztki czerwiu. Tutaj miałem takie dwa odkłady. Jeden położyłem tam na ten ul 22. Tu mi się coś w tym ulu stało, że w końcem września nie wiem, nie było matki. Była taka garstka tylko czerwiu, w ogóle czerwiu mateczniki mi ciągły i trutnie były. Nie wiem, czy ta matka zginęła. Tam mi się już trutówka zaczęła rzucać. Zabrałem wszystki czerw. I to niedawno, bo to tydzień, może z 10 dni temu. Dzisiaj jest 24, to około 10, 12 poddałem matkę od Polbarta. I widziałem po tygodniu czasu był czerw. Nie wiem, nie będę im teraz już tego, niech one se spokojnie żyją. Korci mnie, żeby do nich zaglądnąć, ale nie chcę, widzę, że pyłek noszą. Był w czerw, jeśli coś nie wykombinowałem, nie spaprałem, to myślę, że ta matka mi się uchowa. A jest to reproduktorka od dobrego pszczelarza. Leszek jest naprawdę bardzo dobrym pszczelarzem, bardzo dobre matki ma i wiem, że on dba o te matki. Także mogę mu tu zrobić reklamę. Ja już tu mam od niego matki, chyba dwie czy trzy. No to jest ładny rozwój tych rodzin, bardzo spokojny. Dostałem tu Elgona, pokażę. Bardzo ciężko było, żeby przyjęły mi tą matkę, ale zrobiłem w ten sposób, że proszę, Elgon 300, dałem ją pod taki długi, duży kołpak. Przytrzymałem praktycznie 3 dni I efekt był. O tej porze roku no, rzadko się spotyka, żeby nie przyjmowały matki. No położyłem młodą rodzinkę i ścięły mi tą matkę. Poddałem od leszka, ale zabrałem wtedy wszystki czerw. Wywaliłem. Zostawiłem ich po prostu na samym pokarmie. No chyba nie miały wyjścia. Musiały sobie zrobić porządek. I widzę te kołpaki. To jest bardzo dobra rzecz, dlatego że więcej pszczół może komunikować się z matką. Tam widziałem, że te pszczoły, które przyszły z tą matką, one były martwe, ale gdzieś musiały ją chyba karmić, bo miały bardzo dobry dostęp do niej. To jest siatka ta od dennic. Bardzo fajnie, muszę zrobić sobie jeszcze ze 3-4 takie na wiosnę. Będę chciał, jak się wszystko uda dobrze, będę chciał pociągnąć tutaj od tego Elgona parę matek młodych, żeby na następny rok chociaż te 6-7 matek było właśnie ten Elgon czysta. I od razu pszczoły się uspokoiły. A <laughs> zaglądnąć do tego ula to nie było tak łatwo. Tak cięły, tylko się uchyliło ul, to normalnie taka jazda była, że musiałem w rękawiczkach pracować, bo no tak cięły. Teraz zaglądnąłem, bo dodałem, nie dawałem zatworu, bo nie wiedziałem, czy mi się tu w ogóle uda z tą rodzinką. Włożyłem zatwór, pszczoły spokojne, już całkiem inaczej reagują. Widzę, że pszczoły sobie dzisiaj fajnie latają, tam gdzieś musiały dorwać jakiś poplon. Widzę, i gdzieś trochę pyłku noszą i oblatują się. Oby było tak dalej. Tu mam dwie młode rodzinki. Tu też mam matkę. Z koła dostałem. Już nie pamiętam, jak ona tam ma. Tutaj to chyba była rójka. No tu jest odkładzik, był robiony. Tu też od Leszka poddawałem mateczkę. No to od razu widać, które to są rodziny. Jest to ciemna pszczółka, skórzasta, chociaż tutaj nie wiem, co to jest z tym ulem, dwunastką, dlatego że poddawałem też od Leszka i ta matka jest jakaś taka jaśniejsza. Nie wiem, czy one ją ścięły, ale są łagodne, spokojne. Zostawiam im to.
Taka mi się tu hybryda trafiła. Muszę pozamiatać, pograbić, znaczy się te liście, bo przy tych drzewach tu teraz leci tego pełno. Ustaną trochę loty w jakiś chłodniejszy dzień, podjadę, zgrabię. Pszczoły mam pozakarmiane. Leczę jeszcze pszczoły aż do ustania lotów. No bo tak trzeba. A żeby na wiosnę była zdrowa pszczoła, to niestety w tym roku trzeba zadbać. Inaczej się nie da. Tak to u mnie wygląda. Pozdrawiam serdecznie wszystkich miłośników pszczół. Do usłyszenia do następnego odcinka. Na razie, Andrzej Pasiekaule.